Hej, witam was serdecznie w kolejnym filmie z serii Crash of the Titans, który zaczynamy dzisiaj z wyjątkowo loadingiem. No w sumie wyjątkowo, w sumie co drugi odcinek zaczynam loadingiem. Tak jest, jak to nagrywam dwa w jeden dzień.
Episode 19, Minority Rapport.
Dobra, dzisiejszy epizod będzie dosyć trudny ze względu na to, że będziemy musieli ubić tutaj niezwykle duże combo. W sumie z naszym nowym, z ulepszonym spin attackiem będzie to możliwe, ale to jest naprawdę duże combo. Dobra, zobaczmy, czy nasz nowy spin attack jest wystarczająco dobry, żeby...
Yeah, he's so cool. He's all fang, claw, and neck that awesome.
No chyba jednak nie.
I know. He'll tear Crash and
Dobra, próbujemy, próbujemy, próbujemy.
I should film it.
Dobra, mamy <laughs> nowego mutanta.
Oh yes, that'll be the best video. Put it on MySpace.
Na sam początek.
The other rat girls would be so jealous.
O, Free Jack.
Extort favors and all for Nina!
Tak, wszystko za jednym razem? Nie. Już tak. Dobra, tu mamy kolejne mutanty.
Hero here.
Kombosy będziemy później mogli fajne ubić. Tutaj jak na razie nie warto. Ale będziemy musieli pokonać też całkiem sporo tych minusów mniejszych. Dobra, jeszcze ty. Dobra, jeszcze coś się tu pojawi? Bo ja chcę mojo. Nie, to nie. Więc tak, <laughs> wow, prawie wpadłem do lawy. Więc tak, chodźmy do Mojo Rooma. Ten Mojo Room, podobnie jak jeszcze wcześniejszy, nie ten co był poprzednio, tylko jeszcze wcześniej, będzie miał na celu rozwalenie 8 bomb powietrznych. Tylko dzisiaj dodatkowo mamy jeszcze takie utrudnienie, bo mamy do czynienia z większą ilością mutantów, z czego wszystkie strzelają. A kiedy się bronimy, jesteśmy jakby uodpornieni na ich pociski. No, strzelajcie do mnie. Wow! Zrobiło się nieprzyjemnie. Dobra, więc bierzmy snajpa. W takim razie. Dobra. W sumie... Tak z mutantów to <laughs> snipe ma taką najprostszą i najlepszą celność. Ale jednak mi się coś staje, że się nie uda zdobyć tego. 3, 2, 1. A, zepsułem całą akcję. No cóż, to jeszcze skorzystajmy z okazji, że tu jesteśmy i pokonajmy mutanty.
No cóż, przy następnej okazji chyba niestety nie będziemy mieli okazji. O. Jeszcze jednak ten spin attack nie jest taki dobry, jak myślałem. Nie będziemy mieli okazji skorzystać z tamtej kuleczki, której już chyba też nawet tutaj nie ma, ale... Dobra, zobaczymy. No cóż, jak nie za pierwszym razem, to za drugim. Przynajmniej wiemy, co trzeba zrobić. I jednak lepiej nie zsiadać z elektrycznego tutaj. No dawaj, no wskoczysz tam, yeah. Dobra, więc mamy dodatek Mojo. Ej, Crash, jeszcze nie wychodź, tutaj jest jeszcze jedna kuleczka. Dobra, nie wiem, czy tam coś zostało, czy nie. W każdym razie musimy jeszcze raz spróbować, żeby oczywiście mieć wszystkie osiągnięcia. Dobrze, że nie trzeba ich przechodzić za pierwszym razem tak naprawdę. No chociaż nie wiem, niektóre osiągnięcia na Xboxie są tajne. Więc czy jest tam przejście Mojo Roomu za pierwszym razem, nie wiem. Ale teraz przynajmniej nie ma skrzyń. Więc o tyle jest uproszczona sprawa. Zaraz, albo mi się zdaje, albo też nie ma dodatkowych mutantów. Nie, są. <laughs> O kurde. No i przez te ich ataki muszę znowu jackować Electric. Dobra, kolejny nie trafiłem. Dobra, 6. Jeszcze teraz te dwa boczne. A ten mi będzie robił za tarczę. Wow, prosto na atak. Dobra, szybko. Jeden tylko mi został do rozwalenia. Jedna mina. I mamy. Załatwione. Dobra, więc bierzmy teraz tęcza. Pozbierajmy mojo, które nam zostało do zebrania. Zbierzmy jeszcze snajpa. W sumie najsłabszy z tych mutantów. Ale swoim super atakiem daje radę. Dobra, więc jeszcze zejdźmy z tego. Zgiń, przepadnij. O, i jabłuszko mamy. To nam troszeczkę odnowi życia. No i mamy w końcu trofeum, za którym nam tak zależało. Więc chodźmy dalej. Dzisiejszy epizod w sumie będzie też dosyć długi. Tak naprawdę.
No, Crash, dawaj go. Te mutanty nam tutaj zbytnio potrzebne nie będą tak naprawdę. Ale bez nich sobie tutaj fajnie poradzimy. Okej, musimy teraz przejść tutaj. No i pojawia się Sludge. Właśnie Sludge'a można też fajnie ubić spin atakiem. Ale on najpierw musi się nam dać uderzyć. No co za... Zaraz nas uwali. No dawaj, Crash, wytrzymaj to. No, czy mamy już spin attack wystarczający, żeby osiąść mutanta? Choć tak naprawdę przydałby się nam jeszcze lepszy. Dobra, żygaj. O nie, wsiadaj z powrotem. <laughs> Zaraz będziemy się bawić kombosami. A jeszcze nie tak zaraz. Chociaż już można by zacząć tutaj, ale tak naprawdę warto jest jeszcze troszkę poczekać, bo później naprawdę będą na to okazje. Jak na razie nam mutant jest potrzebny, żeby zdobyć kolejne medale. Dobra, do lawy za tamtym nie pójdziemy, bo to jest zbyt ryzykowne. Dobra. Kolejnego sludge'a mamy. I Mojo Multipliera. No, Crash, spiesz się. Na Multiplier minie. <laughs> Te same wpadły do lawy. Dobra, jackujemy szybko kolejnego. Te mają ten wkurzający atak. Oj, dużo jabłek. I jeszcze szybka akcja z Mojo. W sumie naprawdę niewiele życia nam zostało. Co nie jest dobre. A w sumie nie aż tak mało, myślałem, że mniej go mamy. A tu trzeba uważać na te miny. Trzeba skakać po prostu jak są gdzieś tam na boku. O, tak się odbija <laughs> ataki elektryków. Wow! Jakim cudem one rozwaliły mi mutanta? Wow.
Venom and bile for you!
O, i po crashu. Myślałem, że uda mi się odbić tą kulkę. Na szczęście zyskaliśmy jedno życie, no i akurat je straciliśmy. Wow.
Dobra, spróbujemy zdobyć go spin atakiem. Niestety nam się nie udało. No to przy drugim podejściu myślę, że będzie lepiej, chociaż chyba niekoniecznie. No kurde, muszę go osiąść, żeby później Magmadony zdobyć. Aj, nie daje się wsiąść. Dobra, i jeszcze raz. Dobra, w końcu mamy mutanta. Mutant był nam potrzebny, żeby osiąść kolejnego mutanta.
Oh, my pride!
No, Magmadonem możemy chodzić nawet w lawie. To nie jest dla niego żaden problem. Absolutnie. Dobra, tam było Mojo, ale już chyba się z nim opuszczę je. No, tylko teraz muszę znaleźć stąd wyjście. Wyjście stąd jest gdzieś tu.
Little goody two-shoes!
O, proszę, kolejne. Ratgirle.
Finish him!
No, jeszcze jedna, no. Dobra. Tam był jeszcze jeden Magmadon, to też nim pójdę się zajmę. No dawaj, Hellstompa, czy może nie? Może nie będzie potrzebny. Dobra. O, jeszcze jeden się pojawił. Już na tego bym użył Hellstompa. No, a tamten też tam gdzieś użyła Hellstompa. No ale rusz się, rusz się, bo nam Mojo zniknie znowu. Dobra. Znowu siadł na Magmadona. No i to chyba już wszystkie Magmadony tutaj w okolicy, więc możemy skorzystać z tej oto kuli, by zrobić jeszcze z niego ostatni użytek. Dobra, więc teraz siad na deskę i lecimy. Tutaj trzeba być ostrożnym, bo w tych jeszcze dodatkowych lawach czai się ogień. Dobra, tak skutecznie opuszczam wszystkie może jak na razie. Ta deska chyba ma za dobrą właśnie sterowność. Nie jestem przyzwyczajony do takiej. Dobra, i jeszcze raz. I jeszcze raz. No i ostatni raz się zakołyszmy i spadamy. I udało się. Nie udało się. <laughs> Sludge wpadł do lawy.
Wow. Niestety nam się nie udało zrealizować naszego combo. Jeszcze ten spin attack jest za słaby. Wow! Ubiły nas. Jakim cudem? Ja się pytam. Kurde, zepsuły mi combo. Dobra. Chodźmy dalej tutaj pozbierać mojo. Może tego mutanta nam się uda. O, o. Dobra, mamy go. Mamy sludge'a. Wystarczy jeden cyk i cyk. I wszystkie tutaj mutanty mniejsze pokonane.
Delicious burning.
Dobra, już ile żyć straciłem w tym epizodzie? Chyba 3. O ile dobrze pamiętam. A ile zyskałem? Chyba jedną. Tak, jeszcze nie. Teraz. Mojo Multiplier. Przyda się na Mojo z tego mutanta, bo już tutaj więcej mutantów nie będzie. O, i mamy jabłko. I naprawdę dużo Mojo. To mnie, żeby nie było, cieszy. Teraz musimy skoczyć tu i po tych metalowych konstrukcjach się poprzechodzić. Wow. Naprawdę na krawędzi się poruszamy. Wow. A o mały włos nie spadłem. Tak jest, udało nam się odbić Mojo. Nie wiem, od czego to zależy. Mojo znaczy się atak. Nie wiem, od czego to zależy, czy go odbijemy, czy nie. Dobra. Prawie nas pokonał, ale prawie. Wow, jeszcze jeden. A ten tu prawie stoi w lawie. Więc zbierajmy tutaj Mojo. Tam mamy kolejnego mutanta, więc to już sobie pożyczymy. Z tym się pożegnamy. A, nie udało się zebrać Mojo. Jaka szkoda. No, kurde. Wow. <laughs> Zaraz już nas wykończyli po raz kolejny. Piorunujące komba. Aż uciekaj.
O, dobra, mamy go. Dobra, znowu przesiadka i powtórka z rozrywki. O, i mamy kolejny Spin Attack Upgrade. O to chodzi. Spin Attack musi stać się coraz lepszy. Dobra, przez lawę nim nie przejdziemy. Ale tak jak myślałem wcześniej, żeby tam jakiegoś tego z mutantów przynajmniej trochę. O to chodziło, tak jest, dobra, Crash, rusz się. Tylko na mojo zostało, dobra. I siad na mutanta, mamy go. Tak jest, mamy kolejnego. Jeszcze więcej mojo. I ostatni shot. I mutant jest nasz. W końcu nam się udało przejść ten moment. Nie lubię, jak jest właśnie tak natłoczone tych dużych mutantów. Jest naprawdę wkurzające i można łatwo zginąć. Dobra, jeszcze warto jest też sobie poskakać trochę tutaj. Ze względu na to, że tu jest co prawda małe, bo małe, ale zawsze trochę mojo. Tu też można właśnie ominąć te mutanty, tak naprawdę. Dobra, więc siad na dechę i ciśniemy. W dzisiejszym epizodzie na szczęście nie ma żadnych voodoo doli do zdobycia. Tu też już jest bezpiecznie, nie ma tych płomieni. A nie, jest jednak voodoo doll. A myślałem, że nie ma. No, okej, niefortunny upadek. No, lecisz Crash, złap liny. Dobra. To jest obracające się płyty. O, i teraz będzie okazja, żeby zdobyć mistrzowskie kombosy. Może jeszcze nie teraz, ale zaraz. Dobra, mamy kombo 30. 47. No, to jest jeszcze mało. Kombo 50 to tutaj jest, powiem wam, za mało. To będzie naprawdę ogromne kombo. No i ten ich ruch ogłuszający. Naprawdę irytująca sprawa. Dobra, tu już nie opłaca się bić więcej. Bo więcej tych Brat Girlsów ubijemy na tych oto platformach. Przez 3 platformy teraz będziemy ich mieli do pokonania bardzo, bardzo, bardzo dużo.
Dobra, spin attack nam się troszkę wydłuży, więc będzie okazja, żeby ubić naprawdę konkretne combo. Dobra, i to jest właśnie combo 80. I mamy combo, czyli zapowiada się, że będziemy mieli w najbliższym czasie chyba złotko. Nie wiem, może uda mi się pobić zaraz mój kombosowy rekord jak na razie. Ale spin attack, jak widzicie, już naprawdę bardzo długo nam działa. 48 nawet. Jeszcze udało nam się dobić. Patrzcie, 30 nie umiem ubić, a 80. <laughs> Ale mam już tak zupgrade'owany ten spin attack, że tu już nawet nim dałoby się nawet setkę ubić. Spróbujemy. Wow, chyba nie. Dobra, wypadł ode mnie. Trzeba się przedzierać przez te <laughs> Radgersy. Tutaj ich jest naprawdę dużo. Dobra, i po combo. No ale przynajmniej zdobędziemy całkiem sporo mojo. Znowu dałem się na to. Ale Crash, nie, uciekaj. Lepiej tu nie ginąć tak naprawdę. Ja chciałem przechodzić tutaj wszystkiego od nowa. Jakieś jabłka mogłyby tu powpadać tak naprawdę. No, obniżać tą platformę. O, a na tej platformie już minionów nie będzie. Jedno szczęście, ale jesteśmy prawie martwi. Chyba zaraz skończymy. Skończy nam się życie. Więc tutaj groźnie wyglądałoby starcie z tymi magmadonami, ale spróbujemy. Dobra, już nic nie mówię. <laughs> Ale na szczęście mamy całkiem spory zapas życia, więc... No, chodź tu, tu chodź, przejdź, przejdź się. No co za gość. No, prawie mamy, prawie mamy i jest! <laughs> Haha, zdobyliśmy mutanta spin atakiem. A jeszcze pospieszyłem się. Dobra, to zrobimy jeszcze mu taki hit. Tak jest, mamy kolejnego mutanta. Dobra, z jednego by trzeba było uwalić jeszcze. Dobra, mamy go. No, ale Crash slow motion jest potrzebny tutaj.
I cyk. Dobra, mamy kolejnego. Ciebie też bym ubił chętnie. Dobra, i jeszcze jeden mutant. Teraz tych kół zębatych chyba się nie da rozwalić tak naprawdę. Nie. A szkoda, bo pewnie za nie wypadałoby, gdyby się dało je rozwalić. Mogłoby wypaść całkiem sporo mojo. Dobra. Więc tak, musimy, żeby wejść, musimy się przejść tu. Albo gdzieś jeszcze z innej strony, nie wiem. Dobra, wrócę się na początek. Najpewniejsza droga. Też nie mogę. O, tu jakiś wszedł. Dobra, zbierzmy mojo. Tam się poschodziły. Nie ma to jak podwójne zebranie dwóch magmadonów. O, tu jest wejście. Dobra, tamte już powiedzmy, że olejemy. A bierzmy to, co mamy tu. Dobra, teraz musimy się przejść tu i tu. No tutaj mam maszynkę, której niestety niczym nie rozwalimy. I ostatniego już Spybota, czyli mamy zaklepane złoto. No niestety nie rozwalimy. Dobra, kiedy przejdziemy dalej. Mamy loading. I cutsceneczkę, która zwiastuje już powoli koniec epizodu.
Your brother's close, but he's oh so far, Blondie. The Doominator's finished.
What are you telling me for? You made me finish it.
Now we've got an appointment to smash Wumpa Island flat!
Not Wumpa Island. Our house is there and all our stuff. Oh, and maybe Crunch.
Yeah, and I can't wait. Dingus, Doofus, time to start the fun.
Także Nina rozpoczyna akcję z robotem, a my idziemy zaraz dalej. No i mamy jeszcze kolejne osiągnięcie za 25G. Fajnie. Więc tak, mamy złoto, combo 80. Ha, tak jest. I 1 141 810 mojo. Czyli idzie nam, no myślę, że nie najgorzej. W sumie w dzisiejszym epizodzie nie było nic nowego, żadnych nowych mutantów. Więc to wszystko. Więc pozostaje mi się pożegnać z wami, zaprosić was na ostatni już film z serii Crash of the Titans. To do usłyszenia. Cześć!